Na budowę kurnika. Bo ja nie mam pretensji do państwa Piaseckich.
Proszę pani.
W żadnym wypadku.
Oni są rolnikami od pokoleń. Oni mają prawo walczyć, inwestować w swoje.
Proszę pani, no.
Ja mam pretensje do pana. Największe mam pretensje do pana, do moich wyborców, do, do pana jako, jako wyborca między innymi, do mojego włodarza, do moich, do sołtysa, do moich radnych. To są ludzie, którzy powinni mi pomagać. My w Boguszynie mamy już pięć kurników. Pod lasem mamy następne, nie wiem, czy jeden, czy dwa, tego nie wiem, ile jest pod lasem. My mamy dosyć fetoru i smrodu już. I następne ile? Dwa, trzy, jeden.
Proszę pani.
Ja mieszkam, i pro, proszę mi pozwolić skończyć. Ja mieszkam pięćdziesiąt metrów prawdopodobnie od budowy kurnika.
Nawet nie.
Czy pan chce, żebym ja otworzy, otworzyła okno, siedziała w ciągłym fetorze i smrodzie, wniosła pranie ze smrodem? Ja wiem, że ja mieszkam na wsi. Ja wiem, że ja jestem mieszkanką wsi. I nie jest mi obcy smrodek pieska, świnki, szczekanie pieska. Ja się z tym wszystkim zgadzam, ale żeby mnie pan na dziesięć lat unieruchomił, co najmniej może na dziesięć, żeby mi pro, prosto w okna smród leciał, żebym nie wyszła na podwórze, żebym nie mogła wyjść. A z jakiej racji mi pan obniża wartość mojej działki?
Proszę pani.
Kto pana do tego upoważnił?
Proszę pani, ale...
Litera prawa? Przepraszam.
Proszę pani, ale y, pan Piasecki jako rolnik, jako y, właściciel gospodarstwa rolnego, to też odpowiadając panu, y, przychodzi do gminy o pozwolenie na budowę kurnika. I wybudował, i, i, i chce budować ten kurnik pani przed nosem. A pani całą winę na mnie zwala. To znaczy, proszę pani, jak ja bym wiedział pięć lat temu, że będzie taka sytuacja, to bym po kolana poszedł do pana Piaseckiego i bym powiedział: panie Piasecki, niech pan, y, niech pan tego nie robi, bo będą problemy, nie? Czy by mnie usłuchał, czy nie?
Mógł pan pouczyć pana Piaseckiego, wyjdź człowieku do ludzi.
To, bo, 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 proszę pani, bo pan Piasecki przyszedł do mnie jak każdy inny klient, który przychodzi po pozwolenie i on y, zgodnie z procedurą
Mógł pan pouczyć pana Piaseckiego, jak nie wiedział.
Tak.
otrzymał dokumenty.
Zgoda. Albo, przepraszam, albo świadomie wiedział, albo ma w dupie mieszkańców. On też. No, mogę się tego domyślać. A o ile nie, to był tego nieświadomy. Po drugie, panie szanowny wójcie, pan Piasecki posiada kilometr niespełna ziemię tu i pod lasem. Dlaczego tego nie zrobił het pod lasem? Dlaczego nie zrobił tu akurat teraz?
A to trzeba, a to trzeba zapytać, ale to mnie pyta, to nie mnie pyta.
Teraz jeszcze jedna, no jeżeli pan pozwolenie wydawał, pan powinien wszystkie aspekty sprawy wziąć pod uwagę.
Ale nie, ale proszę pana, ale to niech pan, to niech pan pyta tego, który wniosek, bo dlaczego tam nie złożył wniosku na budowę kurnika tam? No to niech pan zapyta.
No to pan powinien wiedzieć.
No bo taki miał prawo. No ale on decyduje, właściciel gruntu rolniczy.
Bo... Ale pan ma przepisy prawne, literę prawa, jak pan nazywa, a on nie ma tego.
Proszę pana, proszę pana, ale, ale na podstawie tych przepisów ja tu odczytałem to pismo. I, i, i ja po prostu nie miałem możliwości tutaj wydać innej decyzji. Wydałem decyzję.
No ale jakim przepisów?
A mógł pan jako człowiek spytać.
Jak nie ma M P Z P, to nie ma przepisów.
Panie wójcie,
Proszę, proszę pana, proszę pana, plan, y, rolnik, mówimy o rolniku, który buduje w
Tak.
Mówimy o literaturze prawa.
gospodarstwie. Proszę pana, więc, więc ja wydałem decyzję o warunkach zabudowy.
Tak.
No i wydałem taką decyzję na podstawie określonych przepisów.
Na widzimisię.
I
My podważamy.
Na widzimisię. Jak nie ma M P Z P, to jest na
My się nie zgadzamy. Nie zgadzamy się.
proszę pana, proszę pana, decyzji
widzimisię.
Nie chcemy.
wydaje setki, to nie są na widzimisię.
To jest na widzimisię.
No, no to przyjmijmy, proszę państwa, no to,
Dom jednorodzinny to jest dom jednorodzinny, ale kurniki to już jest inna bajka.
no, no to, no to pan, proszę pana, to pan uważa, że to widzimisię, no to pan tak uważa.
Jeszcze oczyszczalnię ścieków naprzeciwko mi postawcie.
No ja nie będę z panem, no pan uważa, że to widzimisię.
Ja chcę literaturę prawa, według której pan wydał decyzję.
Proszę pana, to, proszę pana, ja wydałem decyzję o warunkach zabudowy. Co, co było w tym piśmie, które odczytała pani sołtys? I wydałem pierwszego sierpnia dwa tysiące siódmego roku.
No ale według jakiej literatury, jak nie ma M P Z P?
No proszę pana, no na podstawie decyzji, o, decyzja o warunkach, jeżeli nie ma planu, wydaje się decyzja o warunkach zabudowy.
No wydaje się na swoje widzimisię.
No pan tak uważa.
panie wójcie, pan mówi tu o literze prawa. Ja tylko zapytam się jedno.
Tak.
Jakim prawem na mojej działce i obok pobudował pan chodnik? Jakim prawem? Pan mnie się nie pytał, czy może pan postawić ten chodnik, pobudować. Pan się trzyma litery prawa. Niech pan mi odpowie. Z jakiej racji?
No ale wie pan co, ja, ja, tego, ja tego chodnika u pana nie budowałem.
Pan nie wie. A kto?
To, to, to budowa, no, a drogi wojewódzkie były.
Kto był inwestorem? Tak? I oni sobie budowali bez niczego, bez mapek, bez niczego na mojej posesji i sąsiada, zgodnie z literą prawa, jak pan sądzi cały czas.
Proszę pana, proszę pana, inwe, proszę pana, proszę pana, inwestorem tego chodnika były drogi wojewódzkie.
Ale pan się trzyma, pan wójt się trzyma litery prawa, że on z literą prawa.
Nie, nie, no ale, no ale wie pan, no ale to jest droga wojewódzka, ta droga i były, i, i drogi, drogi wojewódzkie były inwestorem tego.
Dobrze, dobrze. To teraz będę pisał o, uży...
Więc ja, więc ja tylko pana wyjaśniam, no niech pan, no nie pisze, no niech pan pisze.
o użyczeniu.
No ja panu wyjaśniam, jak to, bo pan pyta, więc ja panu odpowiadam.
Dobrze.